Yo widzowie, z tej strony Fajterciak. Witam bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. To jest kolejny odcinek z serii testowania jedzenia i picia od W K. Dokładnie. A jak żeby inaczej. Cóż, parę produktów wyszło. Nie mam wszystkich, ale mam parę. Więc stwierdziłem, że można by skleić z tego coś fajnego, coś ciekawego i dodać może jakąś puszkę do kolekcji. Cóż, to się okaże. Dawno nie było materiału e, z testowania jedzenia i picia od W K. Zgodzę się z tym. Dawno nie było materiału, ponieważ no jakoś tak, nie wiem. Mam wrażenie, że rzadziej zaczęły wychodzić te produkty. Nazbierało się ich parę, ale nie wiem. Serio mam wrażenie, że mało ich tak jakoś wychodzi. Ale cóż, nie przedłużajmy. Zacznijmy testowanie. Ja życzę miłego oglądania. Shake proteinowy od W K. Dostępny w Żabce. Tylko że nie. Był dostępny w Żabce i produkt został wycofany. Kupiłem go w momencie, w którym go jakby zauważyłem w Żabce i stwierdziłem, że kupię go od razu. Na szczęście ma długi okres terminu ważności, bo do dwa tysiące dwudziestego piątego roku, do kwietnia. E, Więc gdzieś tam sobie przez dwa miesiące był w lodówce, ale nie jest przeterminowany. Okazało się, że produkt został wycofany, ponieważ chciałem kupić sobie więcej w razie gdyby mi zasmakował, e, chociaż jeszcze go nie testowałem, ale opinie w internecie były takie, że słaby. Zobaczymy, jak to będzie. E, napisałem do W K, bo nie mogłem znaleźć w żadnej żabce. Szukałem w wielu żabkach. Okazało się, że produkt został wycofany. Nie mam pojęcia dlaczego, być może faktycznie jest niedobry. Przykro mi bardzo widzowie, że nie będziecie w stanie go stestować. E, aczkolwiek ja wam wydam recenzję, jak to smakuje, czy jest to dobre, czy jest to słabe. No oczywiście musi być e, duża zawartość białka. Tutaj mamy wypisane te wszystkie rzeczy, światło troszkę odbija z lampy. E, ale tu jest napisane, że o, może w taki sposób. Nie wiem, czy ktoś się doczyta. Wysoka zawartość białka, bez dodatku cukru, niska zawartość tłuszczu. Zobaczmy, jak to smakuje. Więc tak, otwieramy sobie.
Syknęło. Syknęło jak jakiś napój gazowany, energetyczny. No pachnie czekoladą, sto procent. Odnalazłem go. Kubek do testu. Tak, on żyje, istnieje, jest cały. Przelejmy, so, przelejmy sobie troszkę. No co no? Jest to kolor taki mleczny, czekoladowy, taki kakaowy, mleczny. Pytanie, jak to smakuje? Sprawdźmy. Szkoda, pierwszy i ostatni raz w życiu będę to pił. Przykre. Okej. Ciekawe. Z puszki też się napiję. Jest to dobre. Jest to słodkie. Mi to smakuje. Generalnie mi to smakuje. To niedobrze. To niedobrze, bo go wycofali. Bo już więcej go nie kupię. Ej, mega mi przykro, jakby kurde, czemu to wycofali? Mega dobre. Może kiedyś wróci. Miejmy taką nadzieję, że po prostu przez pewien okres skończył się nakład, czy jak to się tam zwie. No, produkcja nie wyrabiała. Mm, nakład to chyba jest bardziej, mm, jeżeli chodzi o jakieś produkty niespożywcze, tylko na przykład bluzy, no nieważne. Mi to smakuje. Ja daję temu mega okejkę, a moja ocena to osiem. Lubię czekoladę. Jest tam słodycz jakaś, e, jakieś słodziki tam są. Więc jest to słodka czekolada. I no, mi to smakuje, jakby, nie wiem, nie czuć chemii, nie czuć, że to jest od W K moim zdaniem. Więc generalnie mega na plus. Dobre. Kolejną rzeczą, którą stestujemy, jest Dzik Energetyk Orange. Tylko że bezkofeinowy. Więc sprawdźmy, czy smakuje tak samo jak kofeinowy. Podejrzewam, że tak, no jakby ta seria nam pokazała, że dokładnie to jest ten sam smak, ale bez kofeiny i bez barwników. Zero kofeiny, zero kalorii, zero cukru, zero barwników. Więc jest to takie bardziej dla dzieciaczków zrobione, no. Zresztą wiadomo, już było. Kto ogląda moje odcinki, ten wie. Pomarańczką pachnie, ładnie. Przelewamy, aczkolwiek podejrzewam, że bezbarwne.
A jak żeby inaczej, takie mętna woda taka, no ale no... Czy jest to jakiś kolor? No nie, no raczej jest to takie bezbarwne. Jak smakuje? Pomarańczą. No, dobre to jest. Totalnie nie pamiętam, bo to było dawno nagrywane, jak oceniłem kofeinowy. Oczywiście z puszki też musiał być łyk. Ale bezkofeinowy oceniam na dziewięć na dziesięć. Mega lubię pomarańcze, mega lubię ten smak pomarańczy gazowany. Coś ala w stylu Fanta, aczkolwiek uważam, że Fanta ma bardziej taki mocny, intensywny smak. To jest takie bardziej delikatniejsze, przez co bardziej do mnie trafia. dziewięć na dziesięć. Mi się to podoba. Kolejną rzeczą jest nowość w świecie energetyków od W K. Jest to nowy smak energetyka, ponieważ jest to smak ananasowy. A mi się odbija. Ananasowy, dokładnie tak. Mamy dzika o smaku ananasowym. Jeszcze nie wyszła wersja bezkofeinowy, ale podejrzewam, że wyjdzie. Co mamy tutaj napisane? dwieście miligramów kofeiny w, pusz-, w puszce, zero kalorii, zero cukru, witaminy z grupy B. Testujmy, jak smakuje,
Mom?
jak pachnie, jak wygląda.
Strange. Oh, sweetie, go back to sleep. It's just the fridge.
Wyczuwam ananasa. Nie ma chemicznego zapachu, jest fajnie. Przelejmy sobie. Okej. Też taki mętny. Lekko, kamera nie oddaje prawdopodobnie. Prawdopodobnie nie oddaje. Lekko zabarwiony taką minimalną żółcią. Nie no, no wygląda to po prostu jak sok ananasowy. No co ja was będę oszukiwał? No jak nie wiecie, jak wygląda sok ananasowy, to kupcie jakikolwiek i będziecie wiedzieć. Totalnie wygląda ananasowo. I teraz pytanie, jak smakuje? O kurde. Interesujący.
Dobry, mega dobry. Ej, mega dobry.
It's just the fridge.
Czy lepszy od orange'a? Od pomarańczy? Dobre pytanie. Generalnie pierwszy raz w życiu piję gazowanego ananasa. Nigdy wcześniej nie piłem. Czy daje zielone światło? No oczywiście, że daje zielone światło, jakby mogło być inaczej. Czy mi to smakuje? No tak, smakuje mi to. Więc fighter, Fajterciak wydaje ocenę. Już wam mówię, widzowie. osiem i pół. osiem i pół. Uważam, że jest troszkę gorszy niż pomarańcza. I na pewno jest zdecydowanie gorszy niż mój faworyt, mój ulubieniec, czyli wiśnia. No zdecydowanie. Ale jest dobry i mi osobiście smakuje. Zostało mi jeszcze trochę tutaj, więc sobie dopiję. Fajny, fajny. Spróbujcie go. Generalnie, nie wspomniałem wcześniej. Bezkofeinowy, yy, orange, tak? Orange. Jest dostępny w Żabce. Natomiast pineapple, czyli, z akcentem wymówiłem, czyli mm, ananas, jest dostępny w Biedronce. Aczkolwiek podejrzewam, że przez neta da się je zamówić na spokojnie. No w Biedrze na przykład mi też go już ciężko znaleźć. Nie wiem, gdzie on sobie leży, ale tak samo jest na przykład z kwaśnym jabłkiem. Ciężko go znaleźć. Lećmy dalej. Jesteśmy mniej więcej w połowie. Więc proszę, widzowie, jeżeli tęskniliście za testowaniem jedzenia i picia od W K, sub, like, miły komentarz tam na dole. Będzie mi niesamowicie miło, będę wdzięczny. I co? Lećmy z tymi subami. Dobrze lecimy ostatnio, więc dawajcie tak dalej. Tysiąc jest moim marzeniem. Chciałbym mieć tysiąc. Wierzę, że uda się go spełnić najszybciej jak to możliwe. Po prostu. Więc sub, like.
Mom?
Ja dziękuję.
This noise is strange.
Zanim zobaczycie rzeczy z miniaturki i zanim wam powiem, co to takiego jest, jeszcze coś fajnego jest.
Go back to sleep. It's just the fridge.
Jednego takiego przed tym wszystkim. I nie jest to napój. Są to No oczywiście szał się zrobił. Lody. Lody o smaku tofi od W K. Dokładnie tak. Lody dzik od W K o smaku tofi. Dostępne w Lidlu. I jestem mega ciekawy, jak one smakują. Uwielbiam wszystko, co jest tofi. Wszystko. Więc są oczekiwania wobec tych lodów. Sprawdźmy, jak smakują. No, trzymane w lodówie też przez jakiś chyba miesiąc, ale spoko, nie przeterminowały się. O! No super, upada mi na ziemię, elegancko. Mam trochę na łyżce. Mm, mm. O mój Boże.
It's just the fridge.
Oczywiście wysoka zawartość białka, jakby mogło być inaczej. Bez dodatku cukru. Niska zawartość tłuszczu. Wysoka zawartość zajebistości. Ej, są mega dobre. Mhm. O Jezus. Mhm. jedenaście na dziesięć. Topka. Prawdopodobnie to przez to, tak uważam, bo uwielbiam karmel, ale te lody serio są mocne. Mega dobre. Rozpływam się. Są słodkie i mega smakują. To jest dokładnie takie lody, jakie lubię, tylko ciężko się je tą łyżką, bo są mega zbrylone. No mają kolor taki karmelowy, no co bym mógł powiedzieć. Dobra. Lećmy do następnego produktu. No może to jest chyba najlepsza rzecz, jaką jadłem. Serio. Od W K. Najlepsza. I pora na ostatnie rzeczy w tym materiale. Są to żele energetyczne. Tak, mamy trzy warianty, tak jak widać na miniaturce. Czerwony, klasyczny. Fioletowy, winogronowy, żółty, Cytrynowy. Więc są to bardzo dobrze znane nam smaki, których się obawiam. Obawiam się w ogóle żelów. Boję się, że to będzie niedobre. Boję się, że to nie są moje smaki. Boję się, że mi to nie posmakuje, nie spodoba mi się. I boję się najbardziej winogrona, bo już e, był energy drink, był e, winogronowy e, energetyk i <laughs> energetyk zero kofeiny. I szczerze, nie smakuje mi nic, co jest winogronowego
This noise is strange.
od W K.
Sweet.
Więc boję się tego najbardziej. Dlatego stestujemy sobie to jako drugie. Najpierw testujemy sobie klasyka. Sprawdźmy, jak to wygląda. Tu się otwiera. Tu się otwiera. Łyżka mi upadła, nieważne. W sensie z lodów spadła, nieważne. Tu się otwiera, bo była wbita w lody. <laughs> Okej, już widzę żel. Jest bezbarwny. I co, to już będzie działać? Kamera, oddasz. O, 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 pociekło! Ale dziwne to jest. Na początku myślałem, że to jest słodkie. Może wid- będzie widać na kamerze, jak mi to skapie na język. Jakie to jest chemiczne, Jezus, nie! Niedobre. Niedobre. Oczywiście poza kamerą to zjem, ale niedobre. W sumie mogłem pomyśleć na tą łyżkę. Kolor wam pokazać. Widzicie? No widzicie coś tam trochę. Bezbarwne. Niedobre. O Jezus. Niby trochę słodkie. Nie, no jest słodkie. Ale nie jest to jedzenie, które lubię. Takie trzy i pół na dziesięć. E. Ale musimy jeszcze stosować dwa. Winogrono. Winogrono otwieramy. Ok. Wszystkie będą bezbarwne. Wszystkie.
Mm. Ej, szczerze? Jak dodali do tego smak owoców, to lepsze. Mm. O mój Boże, lepsze! sześć na dziesięć. Albo nawet siedem. Dużo lepsze. Nie czuć takiej chemii. Ej, mega, fajnie. Mhm. To nie kupujcie czerwonego, kupcie sobie jakieś smakowe. Nie, to czerwone jest niedobre. siedem na dziesięć. Mi pasi. Ostatni smak. I ostatni produkt na dzisiaj. Otwieram sobie. No wezmę na tą łyżkę, ale pewnie nie ma koloru.
Mom?
Tak. Tak, nie ma koloru.
This noise is strange. Oh, sweetie, go back to sleep.
Skapło mi na rękę.
It's just the fridge.
Mmm. Dobre. Smakuje jak cytryna. Mhm. To nawet bardziej mi smakuje niż winogrono. siedem i pół. Ósemki temu nie dam, bo nie jest to jedzenie, które uwielbiam. Nie jest to jedzenie, które jem na co dzień i którym będę się zajadał. Nawet nie wiem, do czego to się je. Energy gel. Nie wiem. No ale takie siedem i pół, spoko, czemu nie? Chcecie stosować, stosujcie sobie, ale no czerwonego ja nie polecam. Ale inne, spoko. I to by było wszystko. Stestowaliśmy sobie wszystkie produkty. No prawie wszystkie, bo gdzieś tam jeszcze po drodze wyszły najnow-, najnowszy produkt, to jest chyba, czyli wafle.
It's just the fridge.
Yy, I teraz nie wiem, zawsze się mylę, czy są kukurydziane, czy ryżowe. No takie, jakie już testowaliśmy, to są chyba kukurydziane. Wafle kukurydziane o smaku czekolady. Tak, czekoladowe. Polane są nawet chyba czekoladą, czy coś takiego. I generalnie no to Wyszły, ale ich szukałem, nie mogłem znaleźć, bo była premiera i ponoć szybko się wyprzedała akurat w tym Lidlu, do którego poszedłem. A jeszcze nie wspomniałem, te żele są dostępne w Żabce. I co? I stwierdziłem, że zostawię sobie to na inny odcinek, bo produkty W K jeszcze zapewne będą wychodzić. E, tak jak widziałem, bo e, sobie takiego gościa na Instagramie obserwuję, fit recenzję. E, no, on gdzieś tam e, dał info, że będą chrupki. Takie w stylu Doritosów, tylko że właśnie od W K. Też w Żabce. No ale to było z miesiąc temu i tych chrupków jakby, ja nie wiem, czy one wyszły, czy nie wyszły, nigdzie ich znaleźć nie mogę. Chyba się muszę przyjść do Żabki i się zapytać, czy te chrupki wyszły, czy nie wyszły i chyba trzeba je kupić jak najszybciej się da, bo wycofają je tak samo jak ten produkt, jak szejka. No cóż. Ale na dzisiaj to wszystko. To by było na tyle. Ja byłem Fajterciak. Mam nadzieję, że fajnie, miło się oglądało. Prosiliście o odcinek z jedzeniem. Gdzieś tam mam w planach przygotować dla was coś mocniejszego, jeżeli chodzi o jedzenie, ale to wszystko na spokojnie. Więc co? Ja byłem Fajterciak. Widzimy się za kolejny tydzień w, kolej- w kolejnym materiale. Co ja gadam? Muszę się oduczyć tej formułki. Widzimy się za parę dni, bo filmik będzie we wtorek. Cały odcinek mi się odbija, masakra jakaś. No nieważne. Do następnego! Jo!